Mamy 16 sierpnia, jedziemy na Solinę. To będzie hardkorowy wyjazd, tutaj z chłopakami. Tylko jeszcze prezesa nie ma, pewnie się pakuje. Drona ładuje do bagażnika. Tutaj nasz przewodnik. Dobrze prowadzi. <laughs> Będzie po premii.
Tak, ja
Tylko na ciebie czekamy. Cześć. Siemano. 5 km za nami. Przed nami jeszcze 205. Oczywiście mówię tam i z powrotem. Cały dystans 210. W teorii. W praktyce pewnie wyjdzie troszkę więcej. No i niby 2 km przewyższeń. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Pierwszy raz robimy Solinę. Oczywiście Rysiek już ją robił kiedyś. 30 km za nami. Jesteśmy w Haluszu i kierujemy się na Dynów, na to by wyglądało. Tam jedziemy do góry. Na razie jest dobrze, temperatura spoko, nie jest za gorąco. Tak by wychodziło, że 8 dych, nie? Według Google wychodziło 110, tak wiesz, w teorii, nie?
Aż sam uruchomię.
Piotrek, nie... Co ty za przerzutkę masz, kurwa? O. A jest hardcore, moje gówno! O kurwa. Co? Fajna kładka.
No to tak
Co? Co wam się nie podoba?
Właśnie, że
To co, źle?
Jest za czysty.
Nie w pokoju, tylko w przedpokoju. Wczoraj był myty. Za nami 50 km. A do celu jeszcze 50.
Smacznego, Sebastian.
Dziękuję.
Piotr też. 7 zbóż, Bokoma for men, wiesz.
Ja lubię to. Nie, no dobre.
Walimy pod górę. Jak widać 7%. Tak się Soliny zachciało. Ale będzie fajnie. Proszę bardzo. Nigdy nie pomyślałem, że tutaj będę tą drogą jechał rowerem, zawsze samochodem. Świetnie jest. Po prostu świetnie. Jakie tu ładne przystanki. Jesteśmy w Wojtkówce, Wojtkówka chyba tak się ta wioska nazywa. Pierwsza górka, która nas pokonała w tym momencie. No musieliśmy podprowadzić kawałek, bo nie daliśmy rady. Ale to żaden wstyd.
O kurwa,
Takie znaki. Tam chłopaki prowadzą jeszcze. No niestety. Tu już są górki, nie ma co mówić. A jeszcze trzeba wrócić. Piotr musi się posilić. Zgłodniał bidaczek.
Ja myślałem, że jesteś już gotowy.
Nie no, co ty. Dobra, jedźmy za Ryśkiem, nie?
A ja myślałem, że znak tego, że chcę zrobić. Znak Solina, żeby sobie zrobić.
To zrobimy sobie, ale jak będziemy w Solinie. Prawie to mamy. Prawie mamy.
5 zł.
Tak.
Jak widać, kosztuje 39. Kosztuje 32.
Oho, ho. Komu tam wiszę hajs? Jesteśmy na miejscu.
Taka duża tęcza, nie?
Na liczniku 111 wybiło. W drodze powrotnej tyle samo, czyli 222, ale to i tak pewnie wyjdzie więcej.
Tyle samo.
Troszkę nogi bolą, bo troszkę nas górki wymordowały. Mam nadzieję, że będzie się wracać lepiej.
Ale jest fajnie.
Jest fajnie, ogólnie jest fajnie, mimo tego, że się wszyscy pogubili przedtem.
Ale to było, no.
Każdy swoją drogę pojechał, nie?
Solina zdobyta, właśnie wracamy. Ledwo wyjechaliśmy. Jeszcze kawał drogi przed nami. Mamy godzinę 15, za 15. Musimy być na 8 w domu. Może się uda. Jedziemy dalej, jesteśmy przed Radymnem. Mamy za 20 godziny za 29. Troszkę się wszystko przesunęło w czasie. Kilometrów jest dużo więcej, jak planowaliśmy. Ja jestem wymordowany, tak szczerze. Mam dość. Na dzisiaj. I tam chyba jeszcze pada, z tego co widzę. Żeby jeszcze tylko na deszcz nie złapać, na końcu deszcz. Ale że są bąbelka. Przejechaliśmy dokładnie 237. Ja mam rowera dość. Jestem wyleczony na z 2 tygodnie pewnie. Masakra. Pozdro rower.